Start trzydzieści, szczyt i trzy lewy długi i pięć prawy długi. Powodzenia! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Szczyt i trzy lewy długi i pięć prawy długi trzydzieści. trzy prawy do dwa lewy. Do dwa prawy bardzo długi zacisk tnij, otwiera sześć prawy do trzy lewy długi. Otwiera przez szczyt sto, skręt ukryty dwa lewy zacisk. trzydzieści dwa prawy długi otwiera pięćdziesiąt. Szczyt i nie tnij jeden lewy długi ukryty trzydzieści. sześć prawy długi osiemdziesiąt. Powoli cztery lewy przez szczyt do jeden prawy zacisk nie tnij. sześćdziesiąt cztery lewy. Do sześć prawy przez szczyt do jeden lewy zacisk. pięćdziesiąt płasko środkiem przez szczyt sto pięćdziesiąt. jeden prawy długi do dwa lewy. Do trzy prawy, do trzy lewy, długi zacisk dwa. Do jeden prawy długi otwiera sześć. Do dwa lewy długi trzydzieści jeden lewy. jeden prawy długi otwiera płasko przez szczyt osiemdziesiąt. pięć lewy bardzo długi przez szczyt i hopa może do sześć prawy. trzydzieści lekko tnij, pięć lewy przez szczyt hopa pięćdziesiąt. sześć prawy długi lewą przez pięćdziesiąt dwa lewy długi zacisk. Do trzy prawy trzydzieści. Lekko tnij, trzy lewy do pięć prawy długi sto sześćdziesiąt.
Lewą przez szczyt pięćdziesiąt. sześć prawy długi przez szczyt zacisk do pięć lewy długi przez szczyt zacisk. I sześć prawy do sześć lewy długi zacisk cztery przez szczyt. Do powoli jeden prawy długi nie tnij. Do dwa lewy długi, do dwa prawy długi. Do sześć lewy trzydzieści. Środkiem przez szczyt powoli trzydzieści, szczyt i skręt dwa prawy. trzydzieści, płaski szczyt i sześć, prawy bardzo długi przez szczyt trzydzieści. sześć lewy pięćdziesiąt. Prawy płasko sto, prawy trzy długa, szeroko i ciasno. pięćdziesiąt skręt dwa lewy długi. Do dwa prawy długi otwiera przez szczyt pięćdziesiąt. Szczyt i dwa lewy lekko tnij do pięć prawy długi. Do sześć lewy pięćdziesiąt. pięć prawy i cztery lewy długi zacisk przez szczyt. Do szczyt, do trzy prawy długi otwiera osiemdziesiąt. Płasko środkiem przez szczyt osiemdziesiąt. Powoli prawą do wąski sześć lewy długi pięćdziesiąt. Skręt jeden lewy, nie tnij pięćdziesiąt. cztery prawy długi sto. Płasko środkiem przez szczyt sto pięćdziesiąt. Powoli sześć lewy do skręt jeden lewy tnij. pięćdziesiąt pięć lewy długi do sześć prawy długi. sześćdziesiąt płasko długi szczyt trzydzieści. Nie tnij sześć prawy do lekko tnij pięć lewy do sześć prawy przez szczyt pięćdziesiąt wąsko. Płaski prawy przez szczyt pięćdziesiąt. trzy lewy zacisk do dwa prawy. Do cztery lewy przez szczyt do pięć prawy do sześć lewy lekko tnij. pięćdziesiąt. sześć lewy do sześć prawy bardzo długi zacisk trzy prawy.
Do pięć lewy i dwa prawy, bardzo długi zacisk, do pięć lewy, długi przez szczyt. Do sześć prawy, do cztery lewy. I powoli cztery prawy do otwarty nawrót, lewy długi zacisk pięćdziesiąt. Trzy prawy zacisk, lekko tnij do dwa lewy trzydzieści. Cztery prawy długi zacisk sto pięćdziesiąt. Pięć lewy bardzo długi sześćdziesiąt. Pięć prawy długi przez szczyt otwiera do lewą przez hopę do pięć prawy. Pięćdziesiąt sześć lewy otwiera przez szczyt. Do pięć prawy przez hopę do szczyt i sześć lewy. Do sześć prawy trzydzieści, powoli cztery prawy długi otwiera przez szczyt. Do pięć prawy długi. Do cztery lewy i prawą przez szczyt skręt i dwa lewy długi zacisk. Do dwa prawy nie tnij i pięć prawy do trzy lewy. I prawą do sześć lewy trzydzieści trzy lewy długi. I wąsko cztery prawy nie tnij pięćdziesiąt. Trzy prawy zacisk pięćdziesiąt. Cztery lewy otwiera przez szczyt pięćdziesiąt. Trzy lewy zacisk trzydzieści. Trzy prawy otwiera trzydzieści trzy prawy. I lewą do sześć prawy sześć lewy. Dwa prawy długi otwiera trzydzieści. Sześć prawy do pięć lewy bardzo długi zacisk cztery. I tnij trzy lewy do dwa prawy i dwa lewy długi. Do trzy prawy bardzo długi otwiera sześć prawy przez szczyt do cztery lewy lekko tnij. pięćdziesiąt prawą przez hopę siedemdziesiąt. Sześć lewy bardzo długi przez szczyt zacisk skręt cztery pięćdziesiąt. Cztery prawy długi nie tnij do trzy lewy długi otwiera przez szczyt do cztery prawy lekko tnij.
trzydzieści, cztery lewy długi, do skręt trzy prawy długi. trzydzieści. cztery prawy długi, do cztery lewy, zacisk trzy. Do cztery prawy, do trzy lewy długi, przez metę. pięćdziesiąt do hamuj, dobra robota.